Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu państwu. Rąsia w rąsie, rąsia w toto, toto w rąsie, toto w toto. Nie wiem właściwie po co to mówię, bo ma to wydźwięk wyjątkowo seksualny. A dzisiaj nie będzie o seksie ani słowa, oprócz pieprzenia głupot może. Proszę państwa, chodzi mi o to, że e, panowie nasi rządowi, oni się ustawiają. E, I to e, macki i te wszystkie sieci sięgają bardzo daleko. Koledzy, znajomi, rodzina, no po prostu pajęczyna. Kazio Górski, król bonmotów, kiedyś trener, dzisiaj w niebie, zwykł był mawiać na treningu, tak, ty do mnie, ja do ciebie. Lat pięćdziesiąt upłynęło, pozmieniali się kibice, powiedzonko zaś zostało we współczesnej polityce. Żeby tylko powiedzonko znacznie lepiej niż piłkarze zdali się je opanować polityczni dygnitarze. Przeczytałem sobie wczoraj, co wam streszczę w kilku zdaniach, cztery różne artykuły o kumpelskich powiązaniach. Morawiecki, Sasin, Ziobro i Brudziński mają piecze nad kumplami upchniętymi, sprytnie tworząc swe zaplecze, bo gdy ich upadek spotka, co się już niebawem stanie, trzeba będzie mieć na deser jakieś miękkie lądowanie. Kumple przecież nie zapomną nawet pośród przemian zgiełku, że pan możny im był łaskaw dać się ogrzać w swym ciepełku. Tylko jedno pokrzyżować mogło plany by tych panów. Czy już państwo wiedzą, co to? Właśnie to, Trybunał Stanu. Jej! Dziękuję Państwu serdecznie, a jutro odcinek nadzwyczajny. Kto nie lubi nadzwyczajnych odcinków? Mm-mm.